Siemano, ja jestem Rado, dzisiaj zagramy sobie w czółko, czy tam zgadnij kto to, a ze mną są dzisiaj...
Zbieram datki.
Siemano.
Widzowie, gra będzie polegała na tym, że każdy będzie się pytał, kim jest i jak drugi raz odpowie źle, to będzie musiał zjeść fasolkę. A tutaj są różne smaki. Kubuś już skosztował, smakowało jak gówno. No ale żyje. Dobra, widzowie, my już mamy karteczki na głowach, będziemy zaczynać. Każdy ma inną kategorię. Są kategorie rzecz, zwierzęta, celebryta, youtuber i...
Dwa razy rzecz jest.
Tak. Dobra, widzowie, zaczynamy, lecimy tam. Będziemy odpowiadać wokół zegara. Seba zaczyna.
Jestem łysy?
Nie.
Nie.
Czy jestem rzeczą, która jest na wewnątrz, czy na zewnątrz?
No to ciężko odpowiedzieć na to.
W sumie może być i wewnątrz, i z
No w sumie zależy.
No zależy, no.
zewnątrz. Czy często jestem używany?
U nas w sumie...
Nie u was.
Ogólnie, no ogólnie tak.
<laughs> A, to u was też jestem. Tak?
No w sensie, no my często używamy, nie?
No tak.
Czy występuje w Polsce?
No i tak i nie.
No,
No i tak i nie, no.
No nie.
No.
No nie.
Nie, nie, tylko nie, no.
No nie. No nie.
No dobra.
No bo zaraz to...
No dobra, to czy występuje w telewizji?
Tak.
Tak.
no.
Mam family content?
Nie.
Nie. Nie. <laughs> Nie masz.
Nie. Nie.
Fasolka?
Ja ci wylosuję. Albo wylosuj sobie, nie zgadniesz.
A mogę zgadnąć?
Nie masz.
Wylosuj sobie sam palcami.
No weź, ja nie chcę tego.
No wyjmij sobie.
No jest.
Kurwa, dajcie mi miskę.
No masz miskę, no.
Tak po prostu przegryź to, wiesz, od spieprzenia.
Opa, jak się boi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Możesz przełknąć.
Dobra, no.
O kurwa. Mogę to wypluć?
No masz kibel
Możesz,
Nie, nie, no
obok.
możesz.
co?
A nie, bo tam jest...
Żryj to, <laughs> jedz to, gryź.
Tam jest lustro, tam nie możesz.
Gdzie? A, no, a to do miski.
Do miski.
No, ale co, dobre?
A później na końcu kto to pije.
O kurwa, to jest ostre?
No. On najostrzejszy akurat.
Daj mi wody.
Czy jestem rzeczą, która wydaje z siebie jakiekolwiek dźwięki?
No tak.
Tak.
No tak, tak.
Mam to między zębami.
Czy jestem w tym pokoju?
Tak.
No tak.
Dobra, i idę na dobry... Ja już chyba wiem, o co chodzi.
Dobra, teraz ty.
Trzymam sierść.
Tak i nie, no. No tak i nie.
No, jak tak nie?
No tak i nie, no.
Tak i nie, no.
No takie nie.
Ale zaraz mi język wyleci.
Występuje w filmach w telewizji.
To wiemy.
Czy występuje w filmach akcji?
Tak.
No tak. Poniekąd tak, nie?
No w sumie to tak.
<laughs> To tak.
Nienawidzę was, nie zgadnę to.
Obrażam ludzi?
No.
Tak.
No.
Czy do użycia mnie potrzebny jest wysiłek fizyczny?
No tak.
Tak.
No tak.
Często to używacie, jest w tym pokoju.
No lagus.
<laughs> Połowa osób stąd ma tą rzecz.
Nie, wy nie używacie?
Połowa?
Tak.
No.
No tak.
No tak.
Czy to jest zwierzę wodne?
I tak i nie!
No!
<laughs> Ale ty masz przesrane.
A ja to co? No tak, występuję w telewizji, w filmach akcji. Czy jestem mężczyzną?
Nie.
Nie.
Czy mam content komentary?
Nie.
Nie.
Czy po prostu obrażam ludzi?
Chociaż. Chociaż.
Nie, no nie,
To nie
Tak, no dobra.
nie, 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 nie.
jest komentarz.
Czy jestem z metalu?
No i tak i nie, no
Tak,
Tak.
tak.
tak, tak, tak. No tak, w sumie to tak.
Dobra. Ja zgaduję.
Mhm.
Jestem elektrykiem.
Nie.
Nie.
Jest fasolkę.
Nie jestem elektrykiem!
Nie.
Nie, wybieraj bez patrzenia.
Nie.
Bezpiecznie.
Pokaż, jaką masz.
Jakąś fioletową, nie. Jak...
No masz Carolinę Reaper, najgorszą.
Kogo?
Najgorsze.
Najgorszą. Najostrzejszą.
Tak, to co ty miałeś?
Nie, on miał prawie.
Nie.
Ale język do tej pory stary.
Tak, ale chuj.
No gryź. Raz, dwa, trzy,
Utknęło mi. O.
cztery, jedna, jedna dziesiąta, cztery i dwie dziesiąte,
Nie połykaj tego.
Dobra, już.
4,5, 5.
O kurwa, <laughs> połknąłem trochę. Nie jest takie złe.
Trafiłeś albo najostrzejszą, albo najsłabszą, bo one mają taki sam kolor, nie wiem.
No chyba najsłabsza była.
Jestem w dupie.
Nie, to nie.
<laughs> Nie.
Ej, nie, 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 nie.
Dawaj, Adaś, teraz twoja.
To było stwierdzenie, pytanie. Dobra, czekaj. Czy to jest takie zwierzę domowe?
Nie.
Nie.
Okej, okej, okej.
Dobra, czy jestem polskim aktorem, w sensie celebrytą?
Nie.
Nie.
Nie, co robicie.
No, fasolka.
A ja mam dwa razy się powiedziałem.
Proszę najsłabszą.
Najgorszą.
To co Sebek. Nie, ja mam najsłabszą.
Ja nie. Wiecie, że dalej jak mi się ślina robi i to połykam, to pikantne czuję na gardle? No ja
Smacznego.
Mucha. Dobre? Niedobre?
Tak? A czemu ty to połknąłeś?
No bo gryzłem. Ej, smakuje jak szczypior.
Jestem na YouTubie?
No.
No jesteś youtuberem.
<laughs> I mamy dobry klip.
Dawaj, dobra.
Czy można mną wyćwiczyć mięśnie sobie?
No.
Tak.
Tak. No tak.
A, no faktycznie chyba tak.
No.
Tak, załóżmy, że no tak.
No w sumie, nie no tak.
Czy to jest coś elektronicznego?
No.
Tak.
<laughs> Ty to nic nie wiesz, bo ty ciągle i tak nie masz.
No ja nic nie wiem. To jest zwierzę drapieżne.
I tak i nie. I tak i nie. <laughs> Dobra. Występuję w polskiej telewizji.
Nie.
No to było pytanie wcześniej.
No i powiedzieliśmy, że nie.
Występuję w filmach akcji. Czy jestem
Jesteś rzeczą.
jakby
Ja.
Ty też.
angielskim celebrytą, angielską celebrytką?
Jaką rzeczą?
Tak.
Dobra. Teraz sorry.
Nie!
No to...
Nie, przepraszam.
Ja nie wiem w sumie.
No właśnie.
To nie jest Anglia, nie.
Może żeście mi dojechali jakąś Afrykankę.
Nie, to nie jest Anglia.
Ty lubisz czekolady.
Działam więcej niż 2 lata na YouTubie?
Tak.
Tak.
Czy jestem rzeczą elektroniczną?
<laughs> I tak i nie.
No i tak i nie.
No.
I tak i nie.
Dobra, zgaduję.
Dobrze.
Bo ja to już mam. Co? <laughs> Po co ci te fasolki, jak ja to wygrałem?
No dawaj, dawaj.
Jestem telefonem.
Nie,
Nie.
Nie.
smacznego.
Kurwa, co? No to co wy macie?
No proszę, wybieraj.
A. Aha, dobra, dobra. To w następnej rundzie wygrywa.
Ja nam się naje tych fasolek.
To nadaję się.
Jaką masz?
Czarny.
Najgorszą.
To znowu ta sama.
Albo trzecią. No nie, możliwe, że masz Cayenne teraz.
Nie wiadomo. Jest po prostu i tyle.
Chyba nie mogliśmy śledzi jeść czy coś, tylko te
Miej to za sobą.
Jo, surströmming.
pikantne.
Jakiegoś kebaba ostrego. Tego głodny jestem.
Chcesz próbkę?
To zgaduj, co dostaniesz.
Jo, jak u mnie jest... No tak, no i tak i nie.
Ja? Co z nim powiesz?
To mocniejsza. Ale...
Co to było?
Tego nie skończymy, nie ma szans.
Skończą nam się fasolki niedługo.
Tam masz pis.
Nie, ja to zjem. Kurwa. Nie. Wyobraziłem sobie, jak na langusa się odwracam.
Żyję w lesie?
I tak i nie.
No, ale tak w większości.
No nie.
No dobra.
Wszędzie żyjesz tak samo.
No tak i nie, no dlatego. Czy jestem bardzo popularną celebrytką?
Ta.
Tak.
Ta.
Dobra.
Bardzo. I to jeszcze jak?
No dobra.
Nie, ale tak.
Mam kobietę?
Dobra,
Tak.
No.
Hmm?
Co?
Ale w sensie, że twoja postać ma kobietę.
No.
Nie.
No to tak.
A, tak, tak, tak.
No tak.
<laughs> Tak.
Tak, tak, tak.
No tak.
Laguna.
Czy używam tego na co dzień? Ja.
Nie wiadomo, skąd mam wiedzieć.
No. O, w sumie prawda.
No nie wiem.
No nie wiadomo.
No to czy używam tego?
No.
No pewnie tak, no.
No tak.
Ja coś czuję, że...
Jestem rzeczą elektroniczną, każdy tu ma, to nie jest... Co? Czekaj, ja pytanie daję. <laughs> Nie wiem tego.
A.
Wiem, to jest coś, czego tu nie ma, ale to jest elektroniczne, ale tego nie ma materialnie.
Jest.
Nie.
No to było pytanie, już koniec.
To było pytanie, tak?
No to nie było pytanie, ale właśnie się sprzedaliście.
Było.
<laughs> Dobra, dzięki. Dobra, to są te zegarki elektroniczne.
Nie.
Smacznego.
Wiedziałem. No to tu nic innego nie macie.
Jedz. No, jaki łapczywy.
Weź dwie od razu.
O, lepka.
No, druga najsłabsza.
Zaj, fajnie.
Ale czy one tak wcale są najsłabsze, to bym nie powiedział.
Ale gówno.
On nam wszystkie fasolki zje.
Dobrze, niech je. Jak się tu zżygasz, to ja żygam za okno.
To kotem będzie. Ja do miski łeb wsadzę.
Miskę masz.
Z miską przed kamerą.
Tfu. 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 Nie, nie patrz.
Nie do lustra!
To właśnie.
Nie, bo wstał już. Nie pa... Już wiem, że zielony nie chce jeść.
Niedobre.
Ja aż to czuję. Jak się z tym czujesz? Jak się z tym czujesz?
Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Jak się czujesz?
Czy jestem owadem?
I tak i nie!
No ale to musi być albo tak, albo nie.
Owad to też zwierzę.
Ale to chyba nie jest.
No dobra,
Nie, to nie jest.
To daj fasolkę.
Albo dwa razy miał nie.
No.
Ja sobie wylosuję. Proszę, proszę.
<laughs>
Nie, nie!
To te same gówno? Suka. Poczujesz te Teraz ja się pośmieję.
Daj tą wodę. Daj, odkręć mi tą wodę. Daj odkręć tą wodę.
Daj mu do kubka.
Z gwinta będziesz mi żygał.
Daj mu do kubka, bo Zaśmierdzi nam całą wodę.
Daj kubka.
Ej, a jak zadam pytanie, to mogę od razu po pytaniu zgadnąć?
Nie. Albo pytanie, albo zgadywanie.
Nie. Wiedziałem.
Daj powąchać, podaj mi swoje palce. Nie będę wąchał twoich palców.
O, gdzie mój wariat jest?
Do suchej morda, nie to popijesz od razu.
My cierpimy, to i ty.
Poczekaj, żuj.
Raz, dwa.
Ale to jadłem. To nie jest złe.
No poczekaj.
Ja to już jadłem.
Może mi się zepsuta trafiło.
Z tymi mrówkami.
Mogę już popić?
No i chyba możesz.
No.
Nie.
Czy występuje w produkcjach 18+?
Też.
Też.
Tak, no.
No.
Mam dziecko?
Nie.
Czy stoi to w tym pokoju?
Nie.
Nie.
To było drugie nie?
Nie.
Chyba tak.
Nie wiem.
A to było drugie nie.
Z jakiego materiału chyba wcześniej było?
Nie.
Ale nie, mi chodzi ogólnie, podczas wszystkich rund miał już, to jest drugie nie.
Czy to było...
To jest drugie.
Nie.
Tak, to jest drugie.
No mi się też tak wydaje.
Oho.
Drugie, wcześniej też miałeś już raz nie. Wtedy było nie.
Bo w pierwszej albo w drugiej kolejce każdy przy...
Nie patrz.
No tak!
Pokaż jaką masz.
Bez rąk, bez rąk.
Najostrzejszą masz.
Ta, to git.
Ona nie jest, najgorsza jest zielona.
Zasada 5 sekund.
Zjedz to.
5 minut.
Zjedz, sam sobie zjedz.
Ile jeszcze muszę tego dojeść?
Jeszcze trochę pomemlej.
Chcesz wody?
Nie chcę, odłóż, odłóż.
Ale on chce.
Dobra, styknie.
On nie chce. Co?
Oczy załzawione.
Bardzo nic.
Normalnie.
Rado.
Zgaduj.
No jak wy nic innego nie macie.
Ej, ale słaba ona jest totalnie.
No, biedaki.
Elektronicznego. Dobra, elektroniczne macie to, wszystko wymieniłem, wy nic innego nie macie.
Mam.
Mamy.
Ty też to masz.
Wstawkę.
No kurwa i to ile?
Co?
Wstawkę w sercu.
No.
No tutaj, w tym pokoju to jest.
Rozrusznik.
No tak.
No tak.
Też to masz.
Ja dobra ta fasolka tak szczerze, mi smakowała.
Zaraz posmakujesz kolejny.
A zakład, że nie.
To Laguna od tej pory tylko na jedno pytanie może źle odpowiedzieć.
Teraz zgaduję, jak nie zgadnę, to biorę dwie.
Dobra.
A mało zostało.
Dobra, niech bierze.
Dobra, niech weźmie dwie naraz.
Niech bierze. Ja mu pozwalam.
Dobra. Czy to jest w takiej wielkości?
I tak i nie.
Zależy, zależy.
Może być, może być.
Może być.
No.
A nie musi.
Wiem, jak się czujesz już. Jak się zadajesz pytanie i nie wiesz dalej.
No dawaj.
Jestem zwierzęciem lądowym, takim, że nie lata.
I tak i nie.
I tak i nie.
No, zadawałeś to pytanie.
Nie.
Nie, czy może...
Zadawał, czy żyje
Jak się czujesz?
Jak się czujesz?
Jak się czujesz?
Jak się czujesz? Jak się czujesz? Pytam się, jak się czujesz?
Czy moja celebrytka występowała, jakby była postacią gry komputerowej?
Nie. Nie.
Nie. Też nie?
Jeszcze nie.
Nie.
Nie wiesz?
Pierwsze chyba, bo wcześniej... Nie, ja jadłem też niedawno. Poprzednie
Może być.
Nie.
moje pytanie to było, czy jest Anglo z Anglii chyba?
No i powiedzieliśmy, że nie. I teraz jest, że nie.
A, no tak,
Poczekaj, poczekaj.
Ale właśnie, no.
jest!
Ty.
Oszuście!
Było z Anglii na nie, potem zapytałeś się, czy...
Czy występuje w filmach 18+, było, że tak.
I było tak, i teraz masz drugie nie.
No.
A ja nie jadłem przypadkiem, jak było z Anglii.
Nie, nie,
Nie.
Przecież ja przed chwilą fasolkę jadłem.
nie.
Nie.
Nie jadłeś.
Nie.
Jakoś wam nie ufam. A ja zieloną odłożę dla Laguny. A, nie ma, jest jedna zielona.
I tak ją zjem. Jak zgadnę, to też ją zjem.
Dobra.
Bo jestem głodny, że... <laughs> Jestem głodny.
No daj, ty, dawaj, jedz
On chciał zieloną!
Dobra, pozwól mu, pozwól mu, pozwól mu!
to!
On chciał zieloną!
A to jest mocniejsze czy nie?
Pozwól mu!
Nie, to jest
To co ty jadłeś?
No żryj, co jest?
najsłabsze. To jest najsłabsze.
No to jest.
A ile zostało?
Cztery, łącznie z tym cztery, a on chciał zieloną, żeby żygał.
No to weź mocniejszą sobie.
A co to jest ta zielona?
No, to dobra, to mocno.
A co to jest ta zielona? Bo one są tylko ostre, nie?
Nie.
To jest smak.
Jalapeno.
Jedz.
Teraz i ja będę żygał.
Tak, teraz to zgaduję. Na luzie to zgaduję, na pewno, nie?
Nie wiem, co tu jest elektronicznego i to jest coś, czego nie widać, a jest.
Jestem rowerem.
No to wiesz? Wiesz?
Vamos, zostaw, no.
Daj mi ten kubek, a nie. Takie jest ostrzejsze.
Masz. Boże, to jest inny smak mocny.
Ja to zgaduję teraz.
Dawaj sobie.
Palę szlugi?
Nie.
A skąd wiecie?
<laughs> Nie interesuj się. Nie no, nie pamiętasz.
Chyba. Ale jak palisz, to ukrywasz. A czy jestem rowerem?
Nie. Fasolki dwie.
Może chcesz trzy.
Z tym proszkiem, bo on ostry.
A, nie troszkę.
Na pewno.
Co ty mi tu na podłogę rzucasz, ty? Ja to odkurzałem dzisiaj!
Jak?
Dobre?
W ogóle ty jesteś rowerem.
Ale...
Ja miałem taki niecny plan na dalszy ciąg.
Wygrałeś. Gratuluję.
Jak się czujesz?
Dobrze. Kreweta wygrała. Ej, chłopaki, robimy te ziemniaki?
Idź tam.
Czekaj.
Jestem prądem.
Nie, to masz ostatnią fasolkę.
No czekaj, ale jak wy nie zgadniecie, to...
No to masz ostatnią.
No czekaj, co?
Wypadło ci.
<laughs> Napluj tam jeszcze. Co, no czy...
Ostatnia,
żeby sprawiedliwie było.
To krokodyl jakiś.
Nie.
Nie.
Nie wiem, co to jest.
No w sumie mógł być.
Jestem Lara Croft.
Nie.
Nie.
Paryż Platyna.
Nie. Dobra, sprawdzamy, co mamy. Ej!
Co? Co?
O,
Jak się czujesz? No jak się czujesz?
A my z na siebie tylko, nie?
Nie?
Jak ja to miałem zgadnąć?
Ale to było najlepsze.
No, on siedzi, nie wiem co mam, jak się czujesz?
Ej, ale dinozaur to nie jest zwierzę.
No jak nie?
No to nie jest zwierzę.
No jak nie? A co to jest? Człowiek?
Dinozaur.
No to zwierzę.
Ja pier... No, ale ja się zastanawiam, że on zaraz ten, nie?
I on tak siedzi, ty, nie wiem czym ja jestem, jakim youtuberem. Jak się czuję?
No.
Ej, ale miał nie być, tak ten zgadł od razu.
No, a ja myślałem, że ty zaraz będziesz wiedział, nie? Ty się tylko
Ale bo powiedziałeś wcześniej, że nie może być.
Kurwa, a
Znaczy nie, właśnie wtedy powiedziałem, że tak może nie może, tak ten.
A wiesz, że chciałem to zgadywać ze 3 rundy temu, a mówię, nie,
No wiem, bo ja myślałem, że ty od razu się odpalisz.
I ja mam takie, nie no, mówił, że tego nie można, to nie powiem, nie?
A ja się usrało, że ja się zapytałem, czy jestem patostreamerem, powiedzieliście, że...
Nie, powiedziałeś, czy jesteś family
Że tak. No i się usrało, że jestem patusem. I kurwa owcy na owuka nawet nie pomyślałem, nie?
I tak fajnie. Jak się czujesz?
Ja tu owca wukana czarna.
Krywita!
Dobra, mordy. Widzowie, kończymy ten odcinek. No jak widać, to wygrał, rower wygrał. A ja to w ogóle miałem pomysł taki, że powiemy mu nie.
No właśnie
ale że będziemy ciągnąć do końca ten odcinek.
A to nie, Nie, no to nie ma sensu.
Ja też myślałem, że będziemy tak robić.
Bo wtedy chciałem, nie, był sens, bo ja wtedy, bo on powiedział, że nawet jak wygram i przegram, to i tak zjem te fasolki.
Tak.
Więc wtedy by się zaliczało do tego, nie?
Więcej
Nie,
No,
I tak zjadłem dwie tako.
No.
A wy kurde żygacie.
Wolałem, żeby to Rado jadł.
Ja to już tam...
Ale dobre te fasolki są, tak szczerze. Mi smakowały.
Tak. Dobra, widzowie, Laguna wygrał. Gratulacje.
Po prostu najmądrzejszy od wszystkich. Tak. Nie dość, że jest influencerem, jestem sławny w Drip Cupie, to jeszcze kurde ja najmądrzejszy jestem. Ja nie wiem.
Dobra.
Sami debilami do
Dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka, komentarz. Wpadajcie na nasze Instagramy i w komentarzach możecie napisać, jakie jeszcze gry możemy nagrać. I co, strzałeczka.
Siemano.
Nara.
Zatrzymaj.